I często też wkrada się tutaj przy tych restrykcyjnych dietach jakby perfekcjonizm. Też taki częsty temat. Podejrzewam, że ty też o nim słyszałeś nieraz. I ja też często mówię o tym na swoich socialach, że to jest w ogóle wróg zdrowia. Ogólnie trwałej zmiany stylu życia, szeroko pojętego. Wiele osób właśnie wchodzi w ten proces odchudzania, czyli to, o czym mówiłam przed chwilką, nie? Z myśleniem wszystko albo nic, bo robię wszystko idealnie. Idealny plan treningowy, tak? Czysta micha, jak to się mówi, tak? Zero miejsca na błędy. W ogóle jakby czarne, białe, zero szarości. Nic. No i tak jak ktoś spojrzy na to z boku, to myśli, no dosyć ambitnie, tak? Ale nasza psychika na dłuższą metę i nasza znowu biologia będzie mówiła, no to się po prostu nie uda na dłuższą metę. I znowu patrzymy długoterminowo, znowu to, o czym rozmawialiśmy, tak? I ta presja właśnie idealnych rozwiązań, że na przykład każdy mały błąd, kawałek, nie wiem, czekolady, ciasta, batonika, nie wiem, na urodzinach, gdziekolwiek, czy na przykład jakiś pominięty trening, <laughs> urasta do rangi katastrofy. Dosłownie, my sobie tak później to tłumaczymy, nie?